Rolnik szuka żony, Wiktoria i Łukasz na wspólnym zdjęciu, nie ukrywają tego, Wiktoria i Adam z Rolnik szuka żony nagle wywołali w internecie prawdziwą burzę. Nieoczekiwanie opublikowali w sieci wspólną fotografię, na którym pokazali się uśmiechnięci i zadowoleni ze swojej obecności. Obydwoje nie ukrywają relacji, jaka ich łączy. Widzowie się tego nie spodziewali. Wiktoria chciała odnaleźć miłość w programie Rolnik szuka żony. Wiktoria Żmuda-Trzebiatowska wzięła udział w 11 edycji programu Rolnik szuka żony z Martą Manowską na czele. Uczestniczka od razu wzbudziła zainteresowanie wśród kandydatów. Rolniczka otrzymała ogromną ilość listów, a wybór najciekawszych mężczyzn był dla niej ogromnym wyzwaniem. Ostatecznie zaprosiła na swoje gospodarstwo Łukasza, Adama oraz Szymona. Kilka spotkań pokazało, że najbliżej jej serca znalazł się Adam. Między młodymi szybko zaiskrzyło, a Wiktoria postanowiła, że to właśnie z Adamem chce związać swoją przyszłość. Niestety, nie wszystko potoczyło się po jej myśli. Wiktoria traktowała relację z Adamem niezwykle poważnie. Niestety, mężczyzna nie podchodził w ten sposób do ich związku. Szybko zrezygnował z dalszego budowania więzi z rolniczką. Uczestniczka była bardzo zawiedziona postawą swojego wybranka. Swojego żalu i goryczy nie ukrywała w finałowym odcinku sezonu, kiedy otwarcie powiedziała, co myśli o Adamie i jego niedojrzałym zachowaniu. Ten zaś przed kamerami wyjawił, że ma już nową partnerkę, z którą jest szczęśliwy. Obecnie Wiktoria i Łukasz pozostają aktywni w sieci i chętnie dzielą się chwilami ze swojego życia z obserwatorami. Tym razem postanowili nieco podgrzać atmosferę. Zdecydowali się na publikację wspólnej fotografii. Fani wpadli w euforię. Wiktoria i Łukasz zaskoczyli wspólnym zdjęciem, niespodziewanie na profilu Łukasza, czyli kandydata, którego odrzuciła wcześniej Wiktoria, pojawiła się fotografia z roześmianą rolniczką.
Obydwoje nie ukrywają swojej relacji, po programie udało im się nawiązać intensywną nić porozumienia i zostać dobrymi przyjaciółmi. Już w finale wspomnieli, że wciąż utrzymują koleżeńskie relacje i pozostają ze sobą w kontakcie. Nie zdecydowali się na kontynuowanie relacji romantycznej, a Łukasz pochwalił się sporym powodzeniem u kobiet po programie, o czym opowiedział w wielkim finale. Ostatnio pochwalił się również, że jest w związku. Jak widać, nawet w obliczu takiej sytuacji można potrafić się dogadać, a wspólna fotografia została opublikowana z okazji 24 urodzin Wiktorii.